Jeszcze Marusia rodzi. Teraz właśnie już wychodziłem, żeby załatwić najważniejsze ze swoich życiowych spraw. Ups, nagle Marusia rodzi. I teraz wszystko się przesunęło, bo Marusia jest najważniejsza. To jest moje pierwsze dziecko. Tak, rodzi? Rodzi. Jedna już rodzi. Wyszedł Bobuś malutki?
No wyszedł, no zobacz.
Tak, nie, nie chcę na to patrzeć. No co ty, ja już raz rodziła między moimi nogami. Czemu muszę przetrzeć telefon?
Jaki malutki, jaki żółty jest.
O Jezu, widzę go. Ej, ale on, wszystko w porządku?
Tak, oddycha.
Dobra, oddycha. Pokaż tego szczurka. Gdzie on jest? Boże, jaki piękny. Ej, mamunia.
Muszę się nagrać.
Kochany. O Jezu, Boże, jaki cudny. Miau, miau.
O.
Jurek, ty dzieci robią, uciekaj stąd, chodź tu. Już, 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 już. Wyłaź, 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 wyłaź. Już, dobra, idę go nakarmić. Niech ona sobie zje. Już idziemy sobie zjeść, chodź. No, także rodzina się powiększa. Zobacz, jak to wygląda. Jak go przytuliła pięknie. Ojejku. Malutka. Moja kochana. Uważaj, jakie maleństwo. Pokaż się. Pokaż się, Myszko. Jaki malutki. <laughs> O Jezu Boże.
Ten nosek różowy.
<laughs> Bierz go, tul go, boju. Co ty robisz tutaj w beciku? Gdzie ty go masz? Gdzie ty go masz? Ojejku, mnie też tak chcesz przytulić? No, pokaż, o jest tu, siedzi sobie. Moja kochana. Muszę ją miziać teraz. O, i czujna. Jest <laughs> nie bój się. To mamusia. Miau, miau. Ona jest dzielna.